Jednak te zdjęcia to jest taki moment zapamiętania chwili jakiejś istotnej.
Fabrycznie matryca wbudowana, zamontowana w tym aparacie będzie monochromatyczna.
Już no widzę, że nawet jest nowsza wersja M11, 47 tysięcy aktualnie koszt.
Ile? 5 walizek sprzętu? Jak pomagałeś mi go nosić?
To jest cały samochód załadowany tym sprzętem, a ja chciałem powiedzieć, że Kamil nie ma małego samochodu, tylko ma duży. No, ale to jest nawet ciekawe, zobacz, jak się rozwinął ten rynek fotograficzny, bo to trochę poszło w różnych kierunkach. Bardzo dużo się zrobiło różnych gałęzi.
Tak, tak.
Mamy rzeczywiście tych profesjonalnych fotografów, tam się te hybrydy bezlusterkowce rozwinęły, no bo jednak te lustrzanki, właśnie tak jak powiedziałeś, nie ma podglądu na żywo, one są ciężkie, wielkie, więc tak.
No ciężar głównie o to chodziło.
Mhm.
No, no.
Drugi to jednak trochę powrót do takich klasycznych starych aparatów, bo wiem, że też są firmy, które produkują jakby teraz nowe aparaty na styl starych aparatów, gdzie normalnie możesz włożyć kliszę.
Mhm. Mhm.
A jeszcze trzecia, która mi się tak kojarzy gałąź właśnie fotografii, to jest to, że ludzie sobie hobbystycznie kupują takie Instaxy i tam od razu jest drukarka, która drukuje ci zdjęcie. No to jest, powiem ci, fajnie, ciekawie mi się wydaje, że to jest takie, każdy coś znajdzie ciekawego dla siebie. Jednak te zdjęcia to jest takie moment zapamiętania chwili jakiejś istotnej.
Mhm. No i jeżeli nie chcesz Instaxa, to możesz kupić taką drukarkę przenośną do telefonu.
I potem
I tak robisz zdjęcie telefonu, to możesz je wydrukować w formie zdjęcia typu Instax.
tak. Tak, no z tego, co mi się wydaje, to Leica właśnie ma też takiego Instaxa i on nie jest jakiś super drogi, bo teraz tak, patrzę, kosztuje około 1800 zł.
Naprawdę? Leica ma Instaxy? Kurczę, to nie wiedziałem czegoś takiego.
No.
No widzisz.
Tak.
Ja tam, wiesz, nie przeglądam ich strony za bardzo, bo serduszko mi bardzo boli wtedy. Bo <laughs> nie ukrywam, że chciałabym mieć takie aparaty.
No, no to już jest topka, topka światowa. No lampy masz w topce, to jeszcze teraz tylko aparat. Chociaż Sony to już też jest topka chyba, nie?
Ej, no pewnie, że są te stopka. No może jest bardziej luksusowa firma, czyli Hasselblad właśnie i Leica. No ale no co tam. To są aparaty.
To jest też zobacz, ale to jest bardziej ciekawe, bo aparaty Leiki, jak na nie patrzysz, to one wyglądają takie zwykłe aparaciki tam średniej klasy, niczym się nie wyróżniają, a kosztują ogrom pieniędzy i są używane przez najlepszych fotografów.
No. Mm. No.
Hasselblad trochę też tak ma, że bardzo niepozorne to są aparaty.
No. A ci niepozorne, bardzo wielkie to są aparaty. Bo one wyglądają po prostu jak jakiś radar samochodowy. Jakby ktoś miał zdjęcie tym robić dla samochodów. No ogromny po prostu aparat. Też ogromne pieniądze kosztuje. Bo tam około kilkuset tysięcy złotych nawet takie aparaty mogą kosztować. Wymienna matryca. No, niesamowite po prostu, niesamowite aparaty.
O, to już... W Sony nie ma wymiennej matrycy.
Nie no, co ty. To z tego co pamiętam, to chyba tylko Hasselblad to ma.
O.
Bo nawet jak Leikę kupujesz, to w niej matrycy nie wymieniasz, ale wiem, że możesz kupić taką Leikę, że już fabrycznie matryca wbudowana, zamontowana w tym aparacie będzie monochromatyczna.
Mhm.
Czyli z danego aparatu, jaki kupisz, nie zrobisz nigdy zdjęcia kolorowego. Niesamowite po prostu. Czyli masz aparat cyfrowy z możliwością robienia zdjęć tylko w monochromie. To jest na pewno dla mnie coś wybitnego, no bo ja mam bardzo dużą słabość do zdjęć czarno-białych, więc
Ale to ciekawe, to znaczy, że ta matryca musi być tak skonstruowana, że ona odbiera tylko natężenie jakieś konkretne na konkretnych tam pikselach, a nie odbiera koloru.
no prawdopodobnie tak. No.
To ciekawe rzeczywiście. Chyba że to jest normalna matryca, a potem jest to elektronicznie przetwarzane, ale nie wydaje mi się, to by wtedy nie miało troszeczkę sensu.
Nie, to miałoby to żadnego sensu według mnie. Nie, to jaki to miałoby sens? To jakby można było to wyłączyć, to nie, to też raczej nie ma sensu.
No nie wiem, nie wiem. No nie, nie, nie.
Coś takiego. To się nazywa dokładnie Leica M10 Monochrom. Ona w nazwie 47 tysięcy złotych kosztuje. Leica Monochrom i ma matrycę naprawdę tylko i wyłącznie czarno-białą.
Mhm.
Ale nie jest tu, widzę, napisane dokładnie jak to działa. Nie, nie jestem.
Już no widzę, że nawet jest nowsza wersja M11, 47 tysięcy aktualnie koszt
O, widzisz. To nie to może kliknąłem. Bo sobie tutaj właśnie scrolluję, patrzę.
w przeliczeniu.
No, wyglądają po prostu niesamowicie te aparaty. Ale nie jest napisane, dlaczego tak to działa. Nie, no, na pewno to jest po prostu od podstaw zrobiona tak matryca, że rejestruje tylko czerni biel, bez żadnych tam kolorów. No ciekawe, chciałbym kiedyś popykać sobie zdjęcie czymś takim. Zawsze aparat można wypożyczyć, wiesz.
Wiesz co, wydaje... Właśnie, chciałem o tym powiedzieć. Jest dużo wypożyczanie sprzętu. Zresztą też na przykład w przypadku branży filmowej, no to jest tak, że filmowcy bardzo często nie mają własnych kamer, tylko je wypożyczają. To po prostu się dużo bardziej opłaca i też odchodzi problem przechowywania, konserwacji, etc., etc. Więc jak na jakiś tam, tak jak mówiliśmy ostatnio o konferencji Apple'a i tam pan powiedział, że on wymieniłby swoją kamerę na kamerę Apple'a, no to nie wymieniłby, bo pewnie korzysta z wypożyczonej, więc nie ma własnej.
<laughs> No tak.
<laughs> W sensie na iPhone'a z kamerą.
Mhm.
Nie?
No ale to taki wynajem sprzętów to według mnie też podstawa do tego, żeby sobie to wrzucić potem w koszta.
Tak coś takiego było.
No bo jednak jak taki aparat kupisz, to zapłacisz kilkadziesiąt tysięcy za ten sprzęt i na tym kończy się to, kiedy te aparaty kupujesz. A jak taki aparat wynajmiesz, to potem przy miesięcznym rozliczeniu możesz spokojnie sobie to wrzucić w koszt firmy twojej, jeżeli jesteś przedsiębiorcą.
No to też jest tak. A może można na przykład Zrobić formę finansowania, taki leasing na sprzęt fotograficzny.
To też zawsze jakieś wyjście z sytuacji.
Może jest coś takiego?
Na 100%, no Kuba, jeżeli sprzęty kosztują setki tysięcy złotych nawet, już mówię o tych takich topowych, no to na pewno jest taka opcja, żeby to w leasing wziąć.
Mhm.
No już nie mówię o aparacie za 3000 złotych, a nawet jak kupujesz soniacza jakiegoś za te 20-25 tysięcy złotych, no to już jest tak wysoka kwota, do tego dodajesz obiektywy, no to wychodzi tobie naprawdę koszt kilkudziesięciu tysięcy złotych.
Lepszego. Mhm. I no tak, no ale no to o to chodzi, no jakby masz firmę, tak, i kupno tego sprzętu jest tobie niezbędne do wykonywania działalności, więc jest koszt uzyskania przychodu ten sprzęt.
No. I bierzesz w leasing i jest łatwiej tobie.
No więc jak najbardziej to się wpisuje w to, żeby móc to jakoś rozliczyć, żeby jednak za to nie płacić, a jeżeli płacić, to niepełną cenę.
O, też trzeba pamiętać o tym, że jak wynajmujesz, to ten sprzęt ci nie niszczy tak jakby.
Nie ma w tym nic złego.
No bo jednak jak kupisz na własny sprzęt taki aparat, no to aparat ma konkretną możliwą liczbę zdjęć do wypstrykania na migawce właśnie. Tam jest bardzo, bardzo duża liczba, no ale przyjdzie moment, kiedy ten aparat po prostu się tak jakby zużyje i już nie będziesz mógł z niego bez konkretnej naprawy korzystać.
Mhm. Tak, no ale nawet to, co powiedziałem, że w sumie to kwestia przechowywania też jest istotna.
No też. No bo to ogromny sprzęt, no.
No jak masz wszystkie te lampy, statywy, aparaty z tymi obiektywami, no to też to musi być w jakichś takich warunkach niewilgotnych przechowywane, no i to też jednak generuje jakiś problem, jak się nad tym zastanowić w sumie głębiej, nie?
To spójrz na mnie. Ja mam bardzo mały, bardzo mały zestaw, bo to są 3 lampy i nie wiem, chyba 3 obiektywy plus aparat i statywy. No ale to dobrze wiesz, że to jest ile?
Mhm.
5 walizek sprzętu? Jak pomagałeś mi go nosić?
Szanowni Państwo, to jest po prostu, to jest cały samochód załadowany tym sprzętem, a ja chciałem powiedzieć, że Kamil nie ma małego samochodu, tylko ma duży.
Cały samochód sprzętu. Już kiedyś mówiliśmy.
I tak to jest pół auta. Pół auta. To jest pół auta zawalone sprzętem, już pomijam fakt, że on jest bardzo ciężki. Te lampy w ogóle są bardzo ciężkie, naprawdę te właśnie twoje lampy Profoto, serio, to jest mega ciężkie, uważam.
No wszystkie modyfikatory światła. To zajmuje miejsce, naprawdę zajmuje.
Tak. Parasolki, które są duże.
No o tym mówię, no. A jak jeszcze tła bym musiał zabrać gdzieś, to pomyśl.
Mhm. Nie, no to już nie.
<laughs>
To już musi w studiu być.
No. Ale woziliśmy kiedyś.
Albo w studio. W studio, to już musi w studio być.
No w studio też można powiedzieć, no.
Tak samo jak w radio.
W radiu, a w telewizji?
A to nie wiem, to chyba tutaj nie ma tak. W telewizjo.
W telewizji. Nie no, tym akcentem telewizyjnym chciałem przejść do kolejnego tematu naszego odcinka. Chcieliśmy z Kubą trochę tam sobie po prostu pogadać o tym, jak telewizja w XXI wieku może się ułożyć i Tak, Kuba, bo Kuba ma taką...
Tak, to się dobrze, ja wiem, to się dobrze komponuje tutaj, bo dziennikarze korzystają z aparatów i z kamer. I więc właśnie, ciekawe, czy dziennikarze korzystają z takich zabytkowych aparatów.
On, no. No z aparatu to nie wiem, a może z kamer też korzystają zabytkowo. No dziennikarze raczej nie, no.
Ojeju, ale są takie fajne albumy fotograficzne, które można kupić i tam są sesje właśnie takich starymi metodami robione.
Mhm.
To jest. Ja chyba mówiłem tobie o tym albumie z Hiroshimy, prawda?
No, opowiadałeś mi kiedyś, tak.
Tak, rozmawialiśmy o tym na podcaście.
Tak, rozmawialiśmy kiedyś o tym.
No to muszę się w to zaopatrzyć, jeżeli będzie okazja.
No, to niesamowite. No zawsze dziennikarze zawsze jak robią zdjęcia na takich imprezach, to nie mają najczęściej jednego aparatu.
No dobrze, ale a propos Kamil telewizji, tak?
No po prostu kupuje się 2, 3 aparaty po to, żeby mieć cały czas dostęp pełny do różnej ogniskowej. No bo nie masz czasu zmienić obiektywu. To by zajmowało tobie zbyt dużo czasu. Więc jak na taką imprezę dużo pojedziesz gdzieś, to spokojnie zauważysz, że jak fotograf idzie, czy tam dziennikarz, no to może nie dziennikarz, a fotograf imprezy, no to najczęściej ma na sobie 3 aparaty.
Mhm.
3 korpusy wiszą spokojnie na nim.
Znaczy, kiedyś zwróciłem uwagę na konferencji, co prawda była naukowa konferencja, no ale tam też jest fotograf zawsze. No i właśnie to jest to, co ty powiedziałeś, że pan zmieniał te obiektywy.
Naprawdę?
I tak, i była bardzo duża cisza na sali.
Ojejku. Mhm.
Ten pan prelegent, który właśnie wygłaszał jakieś tam sympozjum, no to on przedstawiał takie modele symulacji. No i to było tak, że on uruchamiał symulację, my tą symulację oglądaliśmy przez na przykład minutę i po tym czasie on tam opowiadał, co się stało, dlaczego, na jakiej podstawie on to zamodelował i tak dalej. A przez tą minutę wszyscy bardzo uważnie, bacznie obserwowali, była cisza jak makiem zasiał na sali i był pan fotograf i był tylko słuchaj, ck, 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 ck. A on zmieniał obiektywy.
No nawet można kupić takie specjalne pasy, gdzie te obiektywy potem, kiedy go nie używasz, to po prostu dokręcasz sobie tam.
<laughs> Więc no wkładasz.
Bo on musi być zamknięty ten obiektyw, no bo jak tam tobie coś wpadnie, to będzie to widać potem na zdjęciu.
Mhm.
No i każde zdjęcie będziesz musiał obrabiać, a też wychodzi się z takiej zasady, może ja znowu o tej fotografii, wychodzi się z takiej zasady, że obiektywów nie powinno się zbyt często czyścić, bo te soczewki w obiektywach są na tyle miękkie tak jakby, że każde czyszczenie może je porysować.
Mhm.
No a jak wiadomo, każda rysa na obiektywie to jest potem widziane na zdjęciu po prostu. I zmusza cię do retuszu każdego zdjęcia, jakie wykonasz. Więc też z tym trzeba uważać. No i najczęściej Fotografowie najczęściej mają kilka tych korpusów z tego powodu, żeby nie zmieniać tych obiektywów, bo jak wiadomo, jak zmieniasz ten obiektyw, to jak już brud się dostanie do obiektywu, to ten brud może też dostać się do matrycy.
Fotografowie pewnie.
Jak się dostanie do matrycy, naprawdę to jest mega, mega problematyczne. Naprawdę, Kuba, to jest mega problematyczne, bo potem czyszczenie tych matryc czasem może być po prostu niemożliwe, no. Ty sam tego też wykonać nie możesz. Więc zasady są
Chyba że masz lustrzankę, a tam matryca jest zamknięta.
zamknięte, no to prawda.
To może trochę lepiej wtedy jest.
No, wtedy może trochę lepiej. No, to po prostu zasada jest taka, że jak obiektyw odkręcasz, to przekręcasz obiektywem w dół, odkręcasz obiektyw na wyłączonym aparacie i podkręcasz nowy obiektyw i włączasz aparat. A włączasz go po to, żeby... To ty byś musiał być jako fizyk, bo to kiedyś czytałem o tym, że na matrycy tworzy się jakaś po prostu powłoka elektrostatyczna, która przyciąga te brudy, kiedy aparat jest włączony.
Mhm.
A kiedy go wyłączysz, to tego nie ma, tej elektrostatyczności. Mam nadzieję, że nic nie pomieszałem z takich profesjonalnych słów.
Powiem tyle, że brzmi to bardzo sensownie, podpisuję się pod tym stwierdzeniem.
To okej, jak się pomyliłem, to biorę to na siebie, bo to dawno temu czytałem.
No. Nie, no w porządku, ale to jest ciekawe, co powiedzieć o elektrostatyczności.
Całość odcinka posłuchasz na platformach Spotify i Apple Podcast.